Dworzec autobusowy w Tunduma w kierunku Sumbawanga niestety <laughs> przekroczył moje piesze możliwości i mimo że ambitnie ruszyłem <clears throat> z, z kopyta, że tak powiem, <laughs> to nie dałem rady. Pod górę już po prostu odpadłem, ale ambitnie przeszedłem parę kilometrów. Natomiast na końcówkę musiałem już niestety wziąć boda boda. No, na kawałek dosłownie, ale nie wiedziałem zupełnie, gdzie jest ten dworzec, więc chciałem mieć już to z głowy. W sumie dobrze się złożyło, bo od razu zapakowałem się do autobusu. No tutaj sobie trochę poczekamy. By the way, to w ogóle zaskoczyło mnie przestawienie czasu. Jakoś tak w ogóle nie ogarnąłem tego, że będzie godzinę później, jak wstanę. E, także z hotelu to się wygramoliłem dopiero po dziesiątej. No, ale taki jestem trochę dzisiaj opóźniony. E, wróciliśmy po niecałej pół godzinie, czyli bardzo ładnie nawet. E, autobus jest załadowany absolutnie, po daszek z dachem włącznie, bo tam widziałem, że bagaże są też zapakowane. No, według planu trochę ponad trzy godziny, ale ja się nastawiam absolutnie na pięć. Co najmniej.
Mzungu. Serikali ambayo mmeichagua wenyewe na ndio maamua yenyewe. Yaani hii shida tunaanza kusumbua abiria, kupandisha abiria, kupeleka sijui wapi, haina maana. Mimi nimetangaza, mwenye kuelewa ameelewa. Basi.
Mam absolutną słabość do straży pożarnych, e, produkcji chińskiej szczególnie. Wszystkie napisiki tu są po chińsku, ale to tak samo jak większość autobusów tutaj. E, no ale przy okazji tej straży pożarnej, bo nie mogłem się jej oprzeć, chciałem powiedzieć, że naprawdę zacny czas osiągnęliśmy. E, niewiele ponad trzy i pół godziny tym ekspresowym autobusikiem, więc ja jestem bardzo zadowolony. Co więcej, szukam teraz miejscówek na miejscu, bo miejscówek na miejscu. Szukam teraz noclegu na miejscu, bo nie bukowałem niczego wcześniej. No i na razie mam jeden typ tylko za dwadzieścia tysięcy i to dwupokojowy. No jestem naprawdę zdumiony.
Cieszę się jak dziecko, bo udało mi się dostać przejściówkę z takim rozgałęziaczem na trzy. A dlaczego jest mi to potrzebne? Ponieważ kabel od mojej, e, wziętej z Polski się uwalił i niestety nie miałem, nie miałem takiego rozgałęzienia, a wiadomo, że mam milion urządzeń, które muszę ładować codziennie. Ja po zalogowaniu do hoteliku e, i kupieniu przejściówki, co było dla mnie bardzo ważne, e, postanowiłem przejść się trochę na przedmieścia, bo tam jest zawsze ciekawiej. E, no i obserwowałem maluchy grające w piłkę, bawiące się. Sumbawanga jest typową miejscowością. Myślę, że niespecjalnie czymkolwiek się różni od większości, które mijałem do tej pory, natomiast no może wielkością, bo faktycznie ilość uliczek i straganików, które tutaj są, jest prze, przeogromna.